Czy istnieje jakiś stuprocentowy, skuteczny sposób na odzyskanie partnera, partnerki? No tak jak już wcześniej powiedziałem, prezerwatywa nie daje 100% gwarancji. Jeżeli ktokolwiek daje jakąś gwarancję, to uważam, że jest szaleńcem. No bo co? W jaki sposób można zagwarantować? To nie jest pralka, telewizor ani odkurzacz, żeby dać gwarancję i wymienić. To jest kobieta lub mężczyzna, o którego walczysz, który ma emocje, który przeżywa różne frustracje w pracy, z rodziną, który może mieć lepszy lub gorszy dzień, która może mieć lepszy lub gorszy dzień. No i tak naprawdę ta osoba różnie będzie reagowała, więc nie ma jakichś magicznych kilku kroków, nie ma jakichś dotknięcia za pomocą dotknięcia czarodziejskiej różdżki to się wszystko zmienia. To jest proces, w którym musisz podjąć pewną walkę i pamiętaj, że jeżeli jesteś wytrwały, to będziesz miał efekty. Bez wytrwałości nie ma efektów, więc jeżeli podejmiesz działanie i rzeczywiście zastosujesz się do pewnych rzeczy, zrozumiesz je, bo ja cię naprowadzę, to będziesz miał efekty. Natomiast o gwarancji, no bądźmy poważni i nie rozmawiajmy o gwarancji, jeżeli chodzi o wpływ na drugą osobę, na ludzkie emocje.